Nadchodzące 2-3 dekady są dekadami, gdzie relacje liczby osób na emeryturze, a także tych, którzy z różnych powodów są na rentach inwalidzkich, do liczby osób pracujących będzie bardzo gwałtownie rosła. I to stanowi zagrożenie dla wszystkich praktycznie elementów zabezpieczenia społecznego związanych z wiekiem, niezdolnością do pracy, inwalidztwem i tak dalej. Tutaj perspektywy są bardzo kiepskie, no właśnie ze względu na właściwie trzy rzeczy. Na tą demografię składają się trzy podstawowe zjawiska. Wydłużanie się życia ludzkiego, to akurat jest nic nowego, dotyczy wszystkich krajów praktycznie na świecie. Gwałtownego spadku dzietności, głębszego niż się spodziewali twórcy reformy emerytalnej z 1999 roku i też jednego z najgłębszych w Europie, jeśli nie najgłębszego. No i trzeciej migracji zagranicznej, które też przyłożyły się w ciągu ostatniej dekady, szczególnie w jej połowie, zaraz po wejściu do Unii, do znakomitego pogorszenia relacji liczby osób pracujących i składkujących do systemu, do liczby osób pobierających świadczenia. Systemy emerytalne powstały pod koniec XIX wieku, rozkwitły w połowie wieku XX i można powiedzieć, że trafiły na swój czas wtedy. Szczególnie mam na myśli tutaj systemy repartycyjne, a więc które organizuje państwo. Trafiły na swój czas, ponieważ był to okres dość szybkiego wzrostu liczby ludności we wszystkich krajach i struktura demograficzna społeczeństw była dość młoda. W związku z czym ta relacja liczby osób w wieku zdolności do pracy do liczby osób w wieku emerytalnym była wtedy bardzo korzystna i to się utrzymywało przez bardzo wiele lat. No cóż, ta relacja się odwróciła. Czy to oznacza, że podstawy dla istnienia w ogóle systemu ubezpieczeń społecznych i systemu repartycyjnego znikły? No, może tak bardzo radykalnej tezy bym nie próbował bronić. Tym niemniej zasadnicze zagrożenia dla całego tego systemu jak najbardziej ze strony demografii istnieją.